I nadszedł najpiękniejszy dzień w roku, kiedy po całym sprzątaniu, bieganiu, myciu okien siedzimy wspólnie przy stole z najbliższymi nam osobami. Wykorzystajcie ten czas jak najlepiej. Bądźcie dla siebie nawzajem z uważnością. Pamiętajcie, że te święta to czas rodzenia się małego, ale jakże wielkiego życia. Życzymy Wam, byście z wiarą podejmowali śmiałe decyzje, bo to dzięki nim osiągamy nieprawdopodobne. Pamiętajcie jednak, że nie jesteście na tej ziemi sami, by te nieprawdopodobne rzeczy osiągać. Życzymy Wam poczucia wdzięczności za trudne chwile i swoje ograniczenia, bo to one dają nam szansę na poprawę. Z okazji świąt Bożego Narodzenia mamy dla Was prezent, który znajduje się w dalszej części filmu. Czerpcie z niego to, co dla Was najlepsze.
Chciałabym zaprosić Cię do pewnego doświadczenia. Zacznij od tego, żeby odłożyć wszystko, co masz teraz w rękach, co może wywoływać u Ciebie jakiś rodzaj dyskomfortu i usiądź, bądź jeśli masz na to ochotę, połóż się wygodnie. Daj sobie prawo do tego, aby w pełni przeżyć to ćwiczenie. Jeśli będzie to dla Ciebie w porządku, przymknij na chwilę oczy. I mam do Ciebie teraz taką prośbę, żebyś podjął świadomą decyzję, że rozluźnisz mięśnie swoich nóg. Tam często kumuluje się stres. Rozluźnij, puść. Daj sobie trochę przestrzeni w łydkach, w mięśniu udowym. I rozluźnij też mięśnie swoich pleców, szczególnie przestrzeń między barkami. Zwróć uwagę, że można dać tam więcej luzu. W pogodnym nastroju daj sobie prawo do tego, by odpocząć. I daj sobie też prawo do tego, aby oddychać przyjemnie, tak jak lubisz. Nie musi być ani głębiej, ani płycej. Oddychaj przyjemnie. Oddychaj tak, jak lubisz. Poczuj, że każdy wdech to więcej komfortu, a każdy wydech wypycha z twojej głowy myśli.
I mam do ciebie teraz taką prośbę, żebyś wyobraził sobie dom. Może to być twój dom rodzinny, może być ten, w którym teraz mieszkasz, a może też być nieistniejące, wymyślone przez ciebie miejsce. Wyobraź sobie takie, które możesz nazwać domem. Przyjrzyj się wszystkim przedmiotom, które znajdują się dookoła ciebie. Dostrzeż kolory, które cię otaczają. I zwróć też uwagę na zapach, który wypełnia to miejsce. I nagle słyszysz pukanie. Otwierasz drzwi i dostrzegasz człowieka, którym jesteś ty sam. Wygląda dokładnie tak samo jak ty. Ma taki sam kolor włosów, kształt oczu, wzrost. Ma też takie same wady, zalety i umiejętności jak ty i jest tobą. Człowiek ten rozpoczyna rozmowę i mówi: hej, to ja, a właściwie ty, z niedalekiej przyszłości. Wiem, że teraz borykasz się z trudnościami, że być może nie masz siły albo nie widzisz rozwiązania. I wiem też, że nieraz choć bardzo się starasz, nie wszystko układa się po twojej myśli. I niezależnie od tego, jak wiele osób jest dookoła ciebie, czasem czujesz się po prostu samotnie. Ale wiesz, przyszłość, która czeka cię tuż za rogiem, jest inna. Wszystko to, co dziś zakłóca twój wewnętrzny spokój, odeszło. Udało ci się pokonać wiele przeszkód i wyzwań, a te, które nie poszły po twojej myśli, były dla ciebie cenną lekcją.
Tu, gdzie jestem teraz ja, a ty będziesz już niedługo, jest wiele ciepła, miłości i akceptacji. I stało się tak dlatego, bo dziś, dokładnie w tym momencie, w którym jesteś, nie poddałeś się. Postanowiłeś zawalczyć o siebie, o swoje potrzeby i o to, czego pragniesz. I obiecuję, że wszystkie te dobre rzeczy spotkają cię. Ale jestem tutaj dlatego, żeby powiedzieć ci, że szczęśliwy możesz być już teraz, że nie musisz czekać, aż wszystkie problemy znikną, że ty sam możesz dawać sobie wsparcie, którego tak bardzo na co dzień potrzebujesz. I możesz zaakceptować siebie takim, jakim jesteś. Pozwolić kochać siebie i doświadczać tej miłości od innych. I możesz naprawdę znacznie więcej. Wiem, że masz marzenia i plany, które ciągle odrzucasz, bo uważasz, że to nie jest dobry moment, że nie jesteś jeszcze gotowy i obawiasz się tego, czy sobie poradzisz. Ale twojego życia nikt nie przeżyje za ciebie. Celuj w niemożliwe, a osiągniesz nieprawdopodobne. Zrób ten krok. Zadecyduj, że spróbujesz, że podejmiesz ten wysiłek, by zrobić to, o czym od dawna marzysz. I teraz tak spokojnie, z wdzięcznością, przytul się. Podziękuj za to, co osiągnąłeś do tej pory. I zapamiętaj to, co być może teraz poczułeś. Zapisz te emocje i korzystaj z nich na co dzień. A kiedy przyjdzie zwątpienie, a przyjdzie, bo jesteśmy tylko ludźmi, przypominaj sobie te słowa. Celuj w niemożliwe, a osiągniesz nieprawdopodobne.